Kawiarenka naprawcza Stajnia, którą uruchomiliśmy w ramach projektu Surface, to jest jeden z niewielu przykładów na terenie naszego regionu, który pokazuje, jak kompleksowo można zająć się problemem ponownego użycia produktów i w ogóle zapobiegania powstawaniu odpadów. To jest miejsce, gdzie każdy może przynieść rzeczy, produkty, których nie potrzebuje, które uważa już za niepotrzebne. Na miejscu one są tutaj naprawiane, odnawiane, a następnie można je kupić za, za naprawdę dostępne pieniądze.
Podczas trwania projektów w zeszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym, zauważyliśmy, że jest potencjalnie ciekawy temat, który można połączyć z rękodzieł-, rękodziełem i rzemieślnictwem. A mianowicie jest to wszelkiego rodzaju aspekt od naprawiania rzeczy. Wydaje mi się, że brakuje ludziom takiej umiejętności. Jednak poprzednie pokolenia musiały sobie z tym poradzić, ponieważ nie mogły od tak po prostu iść kupić sobie nowych, nowych sprzętów.
Prowadzimy podobny projekt Forget Heritage, też z programu Interreg Central Europe i prowadzimy akcję pilotażową zorganizowanie studia Makerspace. Okazuje się, że Reuse i Makerspace mogą świetnie ze sobą współpracować, dlatego zostaliśmy zaproszeni do projektu i uczestniczymy w, tym, w tej podróży, ucząc się, jak można to zrobić, jak już robią to w Europie.